Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w Bibliotece w Raszynie. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku wypada czterysta dziewięćdziesiąta rocznica urodzin Jana Kochanowskiego i z tej okazji Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Piaseczno zainicjowała taką akcję, która nazywa się kochanowskichallenge. I do tej właśnie akcji nasza biblioteka została nominowana. Akcja polega na tym, że nominowani czytają wybrany utwór Jana Kochanowskiego, a następnie zapraszają do udziału w tej zabawie kolejne osoby. Ja postanowiłam przeczytać jedną z pieśni Mistrza Jana. Jest to pieśń druga z ksiąg pierwszych. Serce roście, patrząc na te czasy. Mało przed tym gołe były lasy, śnieg na ziemi wyższej łokcia leżał, a po rzekach wóz najcięższy zbieżał. Teraz drzewa liście na się wzięły, polne łąki pięknie zakwitnęły. Lody zeszły, a po czystej wodzie idą statki i ciosane łodzie. Teraz prawie świat się wszystek śmieje, zboża wstały, wiatr zachodny wieje. Ptacy sobie gniazda obmyślają, a przededniem śpiewać poczynają. Ale to grunt wesela prawego, kiedy człowiek sumienia całego ani czuje w sercu żadnej wady, przeczby się miał wstydać swojej rady. Temu wina nie trzeba przylewać, ani grać na lutni, ani śpiewać. Będzie wesół, byś chciał i o wodzie, bo się czuje prawie na swobodzie. Ale kogo gryzie mól zakryty, nie idzie mu w smak obiad obfity. Żadna go pieśń, żadny głos nie ruszy, wszystko idzie na wiatr mimo uszy. Dobra myśli, której nie przywabi, choć kto ściany drogo ujedwabi, nie gardź moim chłodnikiem chruścianym, a bądź ze mną, z trzeźwym i z pijanym. Do udziału w kochanowskichallenge nominuję kolejne biblioteki. Bibliotekę Publiczną Gminy Pomiechówek, Gminną Bibliotekę Publiczną w Komorowie, Bibliotekę Publiczną Gminy Nadarzyn, Bibliotekę Publiczną w Ożarowie Mazowieckim oraz Miejską Bibliotekę Publiczną w Sopocie, a także Stowarzyszenie LABiB. Do zobaczenia!